Menele coś tam zaśpały jak zwykle. I brudasy. No ja zasnąłem, jak oglądałem Bleacha. Jeszcze zdążyłem się obudzić i kołdrą nakryć i pójść spać dalej. Co? Co tam patrzysz? O, Tiger idzie. Uff. Zasadniczo nic ciekawego. Nie wiem, czy jechać do sklepu dzisiaj, czy jutro. Trzeba zaraz to zrobić. Jakąś michę. Zapomniałem tylko warzywek sobie kupić. A tak ściśle mówiąc to sałatki. Ale to nic, można sobie dzień bez sałatki pożyć. Ja bez warzywek. Tyle jechałem bez warzyw, człowieku. A co tam dzień?
O panie, dwanaście stopni. Ale znowu któryś raz czuję, że mnie spanie łamie. I tak wcisnąłem sobie pauzę, leżę, leżę, kima człowieku. Tam drzemka pół godziny, piętnaście minut, nie oglądamy dalej. Ale to nie. Już pełno spanku było, żadnych drzemek. Tiger, ty bo nas nie dogonisz. Freja. Nie ma szarpania. Tiger, pokaż się. O, jest. Tiger, show yourself. <laughs> Mogłem jeszcze zrobić you shall not pass. You shall not pass. <coughs> Wieśniaki mają problemy. Że patrzy ludziom po oczach i to ich boli. E. Świnia stoi. O. Motocykliści.
Coś miałem takiego. A, tragedię mają, bo ludziom po oczach patrzę. No zawsze tak miałem, tak mam i tak będę miał. Tego niestety nie zmienię raczej, a ich to boli chyba. Nie, ten, mają jakieś lęki. No mówię, że oczy są zwierciadłem duszy. Widać reakcję człowieka. Często, gęsto. Często bywa tak, że jak ma ten... Wie, że ma przesrane u ciebie, coś tam naskrobał, to wystarczy się spojrzeć i widzisz reakcję. Płoszę się. A czasami ktoś jest po prostu nieśmiały. A czasami spotkasz kogoś, fajnie mu się do oczu patrzy. A czasami spotkasz kogoś i okazuje się, że zwykły chuj jakiś. Debil. Są tacy ludzie, że często, gęsto mówi się, że to jest sposób na dominację często, gęsto. Są tacy ludzie, którzy tak robią, bo chcą, wiecie, wszystkich nastraszyć. To wzięło się za czasów zamierzchłych, że się władcy, panu i władcy nie wolno było, wieśniak nie mógł spojrzeć w oczy panu i władcy, bo to było obraza, jak on ma czelność w ogóle spojrzeć, wiesz, odwagę, żeby spojrzeć panu w oczy. Nie. A system obronny, jeśli ktoś był po prostu chujem, nie pozwalał sobie patrzeć w oczy, bo zaraz go gasiło, nie? Tutaj pani władca, patrzysz mu kurwa po gałach i nagle się okazało, że się osrał. No, ale ma wiele zastosowań. Chodź, nie. Co Tiger, chcesz się bawić? No, osobiście nie widzę w tym problemu. Jeśli ludzie patrzą po oczach, to nie wiem, nie robię z tego jakiejś farsy. Każdy patrzy tak samo jak ja patrzę i szuka, i widzi. Uff. A to są jakieś zjeby ze średniowiecza, człowieku.
A jeśli, że będzie robił kugle i nie wolno mu w oczy patrzeć, bo on się zaraz płoszy, rozumiesz? A wielki pan i władca z zadupia jakiś żart. I, i żeby ludzie go nie widzieli, jak on się płoszy, bo to siara straszna. To taki, wiecie, turbokozak i żeby się przy ludziach tak płoszył, bo ty mu w oczy patrzysz. No właśnie taki typowy Lord Far- Farquaad, nie? Znowu zjebuś mówi, że się nie zaczyna, a wczoraj słyszałem, że tego zjebusia tam coś spłoszyłem, czy coś takiego. Zainteresowała się. Zainteresowała się motorkami, tak? No, pojechał na Dominów, a ci tutaj. A, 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 a. Nie siadaj. Zainteresowała się motorkami. Będzie biegać teraz w kółko. Pan zaraz zacznie w głowie kręcić, ty. E. To jest Olka. No może by dzisiaj na dworze trochę posiedziała, pogoda jest, co? Stój. Stój i nie szarp teraz. Temu jednemu to chyba ten tylne koło coś w prawo idzie. Pod kątem.
Niż Tiger z nami. Herbatka, obiadek, śniadanko, jo.
Bye bye.